Dzień dobry, Jacek Pochłopień. Moim i Państwa gościem na Europejskim Kongresie Gospodarczym jest pan Tomasz Wojtkiewicz, prezes grupy Nextbike. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy o największym w Polsce systemie rowerów miejskich Metrorower. Panie prezesie, jakie korzyści przynosi wprowadzeniu projektu Metrorower mieszkańcom Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii?
Ja podkreślę na początku, że mamy do czynienia nie tylko z największym w Polsce, ale również trzecim największym w Europie systemem rowerów publicznych. Ja wolę używać tego sformułowania rowerów publicznych, ponieważ one są dostępne publicznie. Rower miejski to również jest często rozumiany jako rower pewnego rodzaju rower. Jesteśmy na terenie, w którym faktycznie 25 lutego uruchomiliśmy największy system w Polsce, składający się na razie tylko z 2000 rowerów. Jakie korzyści? Ten system rozwinie się do 7000 rowerów od 1 sierpnia. Połączy 31 gmin na terenie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Będzie w pełni uzupełnieniem transportu publicznego. Pamiętajmy, że mamy pierwszy raz do czynienia na terenie Polski z projektem, który w tak świadomy sposób i tak jakby zaawansowany zostanie zintegrowany z transportem publicznym, co już po części miało miejsce. Od 25 lutego w naszym systemie zarejestrowało się już 25 tysięcy osób. Dokonali oni 155 tysięcy wypożyczeń, z czego 30% skorzystało z integracji z transportem publicznym. Dlaczego? Ponieważ daje to większe preferencje dla użytkowników transportu publicznego posiadających bilety miesięczne, mianowicie ci, którzy go mają, mają 60 minut darmowe wypożyczeń roweru publicznego. Jest to taki przykład absolutnie modelowego wdrożenia roweru jako uzupełnienia transportu publicznego. Te 7 tysięcy rowerów, które będzie rozlane po 31 gminach, co ja również wierzę, że nie jest ostatnim słowem powiedzianym tutaj w metropolii, bo wydaje mi się, że na terenie 2,5 miliona mieszkańców, którzy mają dostęp do tego systemu, będzie to niewystarczające i z pewnością pojawią się głosy o jego rozbudowę. Przede wszystkim uzupełnienie transportu, ułatwienie dojazdu do tradycyjnego transportu, jakim są tramwaje czy autobusy na terenie GZM-u. Przede wszystkim tani środek. Pamiętajmy, 20 minut dla każdego, a 60 minut dla posiadaczy transportu publicznego. Po trzecie, miejsca, w których rower został rozmieszczony, często są niedostępne przez transport tradycyjny, więc jest to ta fajna, elastyczna, taka efektywna droga do tego, aby do niego dotrzeć. Ja myślę, że tutaj jakby mając na myśli 7 tysięcy rowerów, które będzie funkcjonowało na terenie metropolii, możemy mówić o tym, że spodziewamy się około kilkunastu milionów wypożyczeń rocznie tego systemu rowerowego, co bardzo ważne, również on będzie funkcjonował przez cały rok. W miesiącach zimowych będzie zmniejszony o 50%, natomiast mimo wszystko będzie dostępny przez cały rok. Uważam, że to jest bardzo duży krok, jeżeli chodzi o przykład na terenie Polski. Natomiast wdrożenie tego systemu również zostało zauważone przez branżę transportową nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Bardzo dużo poczytnych tytułów opisywało to, bardzo mocno chwaliło, doceniało i stawiało to jako przykład. Przypomnę, jest to trzeci największy system w Europie.
To jak możemy to zdefiniować, uchwycić, w jaki sposób Metrorower wpływa na poprawę mobilności, dostępności transportowej w regionie?
Oto na pewno to, co wspomniałem, że jest uzupełnienie tego transportu, który ułatwia dojeżdżanie. Jeżeli popatrzymy w ogóle na rowery, jak one wyglądają, one są wręcz zidentyfikowane, jeżeli chodzi o kolor, o wygląd z transportem, po to, żeby łatwiej było to kojarzyć. Na pewno poruszanie się między tymi gminami w metropolii, które często, tak umówmy się, no nawet nie mają jakby umownych granic, tylko przejeżdża się z jednego miasta do drugiego, może być zastąpione zamiast samochodu czy transportu właśnie na rowerze. Ten region również, co należy bardzo wspomnieć, ja jestem tego ogromnym fanem, jakby bardzo mocno odchodzi od tego wizerunku jakby kopalni i tego ciężkiego przemysłowego, natomiast to jest niesamowita duża ilość również terenów zielonych, rekreacyjnych. Nawet na naszych rowerach patrząc, jak ludzie używają to, również są one stosowane do względów rekreacyjnych. To widać bardzo szczególnie w weekendy czy dni wolne, kiedy użytkownicy korzystają z tych rowerów na znacznie dłuższych trasach, znacznie dłuższych odcinkach. Bardzo ważną cechą tego wszystkiego jest homogeniczność, czyli to, że jest to jeden system, a nie kilka połączonych, kompatybilnych bądź nie. To mamy do czynienia z jedną funkcjonalnością, jedną aplikacją, jednym systemem, jednym biletem i jednym rodzajem roweru na terenie całej metropolii. No dla nas jest to absolutny benchmark i do pokazywania nie tylko w Polsce, ale również w Europie, jak należy takie projekty realizować.
Wspomniał Pan o przyszłości. Pytanie, czy coś jeszcze Pan tu dorzuci, jeśli chodzi o poszerzenie sieci stacji rowerowych, wprowadzenie nowych funkcjonalności.
Jeżeli chodzi o Metrorower, tak jak wspomniałem, 25 lutego uruchomiliśmy tylko pierwszą fazę. Początkowo ten projekt był rozdzielony na trzy fazy. Trzecia faza, ostatnia, miała zostać wdrożona dopiero na wakacje 25 roku. Natomiast po naszej deklaracji i rozmowach z zarządem GZM-u zadeklarowaliśmy, że nie ma sensu tyle czekać, jesteśmy w stanie to szybciej zrobić. Dlatego z trzech faz zrobiliśmy dwie i 1 sierpnia będzie funkcjonował już pełen system, 7000 rowerów. Myślę, że dopiero wtedy tak będzie można poczuć tak naprawdę całą moc tego roweru, bo dzisiaj on jest tylko w tych miastach, które posiadały wcześniej systemy roweru publicznego. Jeżeli chodzi o funkcjonalności, powstała całkowicie nowa aplikacja i mówię, ta integracja z transportem publicznym, która jest bardzo dużym, nie lada wyzwaniem i na pewno ogromną funkcjonalnością. Jeżeli chodzi o samą funkcjonalność systemu, my rozwijamy bardzo dużo takich okołosystemowych, technologicznych systemów, które pozwalają nam jeszcze lepiej nim zarządzać. To są chatboty, które obsługują naszą infolinię czy aplikację po to, żeby klienci nie musieli czekać czy nie dodzwaniać się, tylko mogli od razu automatycznie załatwić swoje potrzeby. To są systemy zarządzania tym transportem, gdzie mamy w tej chwili prawie 70% systemów serwisów rowerów przeprowadzamy na ulicach. Dzięki temu, że analizujemy dane, widzimy gdzie, jakie części, kiedy rowery się psują, nie zwozimy ich do magazynów, tylko robimy to na ulicy. Większość floty, która funkcjonuje na terenie, jest zelektryfikowana. Po rozbudowie do pełnej skali systemu będziemy obsługiwać ten system również elektrycznymi rikszami, rowerami cargo, po to, żeby robić to w jeszcze sposób bardziej odpowiedzialny i ekologiczny. A no i przede wszystkim zapewnić największą dostępność dla mieszkańców. Bardzo ważna informacja jest dla mieszkańców również taka funkcjonalność, która jest moim zdaniem naprawdę game changerem. To jest fakt, że zarejestrowany raz w systemie Nextbike'a, czyli czytaj tu w GZM-ie, Możemy korzystać z wszystkich systemów, które są dostępne Nextbike'a w Polsce, ale także na świecie. Czyli mieszkańcy GZM-u na tym samym koncie, jadąc do Warszawy, Wrocławia czy Łodzi, mogą spokojnie wypożyczać te rowery bez konieczności rejestracji. Jedyne, co muszą zrobić, to zaakceptować lokalny regulamin i ponosić lokalne opłaty.
Wspomniał Pan o metrorowerze, używając słowa benchmark. Metrorower może być benchmarkiem dla innych systemów. W jaki sposób doświadczenia związane z tym projektem wpływają na strategię rozwoju oferowanych przez Nextbike'a innych usług rowerowych w innych regionach?
Myślę, że nasze postrzeganie, ale również samorządów zmieniło się do tego stopnia, że dzisiaj rozmawiamy, mówię tutaj szczególnie o tych największych aglomeracjach w miastach G8, nie rozmawiamy o rowerach jakby dotyczących tylko jednego miasta. Takim przykładem jest w tej chwili Wrocław, który kończy swój kontrakt, będzie rozpisywał przetarg. Patrząc na przykład GZM-u, będzie robił to już aglomeracyjnie, to znaczy 6-7 gmin ościennych wokół Wrocławia będzie również jakby partycypowało w tym projekcie. Coś podobnego dzieje się w Warszawie, tylko nie w ramach jednego systemu, ale okoliczne systemy zostały zintegrowane z warszawskim Veturilo. Rozmawiamy również z kolejami, gdzie koleje regionalne wydają się takim naturalnym kolejnym krokiem do tego, aby ten rower był połączony z tymi kolejami i wychodził już nie tylko poza jakiś hub, tą aglomerację, to miasto, to które jest takim centrum, sercem bijącym, ale również rozlewało się na te okoliczne miejscowości, które najczęściej, umówmy się, są sypialniami dużego miasta, skąd ludzie dojeżdżają. Żeby zapewnić im jakąś alternatywę dojazdu do centrum nie samochodem, a właśnie pociągiem czy rowerem, to połączenie tych środków transportu dojechaniem z małej miejscowości rowerem na stację kolei podmiejskiej czy regionalnej, dojechanie do centrum Katowic i tutaj dalej poruszanie się na rowerze czy jakimś innym środkiem transportu, wydaje się najbardziej efektywnym, co pozwala myśleć o tym, żeby zrezygnować z samochodu. Ten przykład powtarzamy, już pokazujemy wielu miastom, w kilku regionach w Polsce rozmawiamy o takich projektach. Nie chciałbym na razie zdradzać tajemnic, ale Wrocław, który mogę tutaj powiedzieć, bo to oficjalnie zostało ogłoszone, rozmawia w tej chwili właśnie, żeby ogłosić przetarg na nie miejski, tylko na regionalny system.
A jakie są największe wyzwania z rozwojem systemu rowerów publicznych w polskich miastach i co można robić, aby je pokonywać?
Z uwagi na fakt, że rower publiczny jest częścią transportu publicznego, on podobnie jak transport publiczny jest częścią taką misyjnej działalności samorządu, więc musi być dotowany. Gdybyśmy chcieli rower albo transport publiczny zrobić na takich rynkowych warunkach, to bilet taki jednorazowy musiałby kosztować około 15 zł, co mijałoby się z celem jego popularności, zapewnienia tej funkcjonalności i misyjności. Samorządy utrzymują transport, służbę zdrowia, oczyszczanie miasta czy tego typu elementy jako misyjną swoją działalność z podatków. Rower służy temu również podobnie. Więc jeżeli chodzi o największe wyzwania, to to, co myśmy zauważyli przez ostatnie parę lat, wiemy dobrze, że sytuacja samorządów drastycznie się zmieniła, jeżeli chodzi o finanse. Mam tutaj na myśli zmiany podatkowe względem rozliczeń z poziomem rządowym. Wydaje nam się, że to jest najbardziej takie wąskie gardło w tej chwili do rozwoju tej branży, czy w ogóle do rozwoju tych inwestycji, to jest finanse samorządów. Mamy wiele jakby przykładów miast, które zrezygnowały wprost, mówiąc mi, że panie Tomku, musimy zdecydować albo ogrzać przedszkole, albo wybudować taki kawałek nowej drogi, albo ją oświetlić, albo zrobić system roweru publicznego. To są niesamowicie trudne decyzje. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zasmucony, że samorządy, włodarze muszą podejmować takie decyzje.
Wiem, że toczą się rozmowy, mam wrażenie, że ta tendencja zostanie odwrócona i ten porządek finansów publicznych zostanie przywrócony. Natomiast widzimy również bardzo dużą szansę w tym, co się dzieje w tej chwili w środkach unijnych, które zostały uwolnione, przede wszystkim Fundusz Odbudowy, które będzie KPO, które będzie dysponował ogromnymi środkami również na transport zrównoważony, również na ekologiczne rozwiązania. Wierzymy bardzo mocno, że w tych pulach pieniędzy również znajdą się środki na to, aby rozwijać ekologiczne środki transportu, jakim jest m.in. rower publiczny.
Tytułem podsumowania zapytam jeszcze raz o przyszłość. Jakie są wasze plany, gdzie widzicie potencjał na powtórzenie sukcesu Metroroweru?
Ostatnie rozdanie samorządowe zmieniło trochę perspektywę w Polsce, bo wiemy, że mamy parę miast, w których pojawiły się nowe twarze, nowe osoby. Taki przykład chociażby z Kraków, gdzie nowy prezydent już na sztandarach swojego programu wyborczego deklarował wdrożenie nowego systemu roweru publicznego. Zmieniają się włodarze w miasta takie jak Toruń czy Olsztyn, które w tej chwili mają bądź nie mają rower, ale myślą o nowej perspektywie. Więc jest szereg miast na pewno, które w Polsce będzie chciało jakby odnowić bądź jakby wprowadzić ten rower. My jako Nextbike Polska w tej chwili jakby koncentrujemy się już nie tylko na Polsce, ale na takim trochę hubie Europy Środkowo-Wschodniej i krajów skandynawskich. Jesteśmy w tej chwili w rozmowach z kilkoma regionalnymi projektami kolejowymi tutaj w Polsce, ale również rozmawiamy ze stolicami europejskimi. Naszym celem strategicznym jest stać się największym operatorem bike sharingu w Europie Środkowo-Wschodniej. Jesteśmy do tego przygotowani. Po całych czasach restrukturyzacji COVID-u odbudowaliśmy siły i operacyjne, i finansowe. Naprawdę spółka jest w tej chwili w najlepszej kondycji finansowej. Chcemy rozwijać się nie tylko w sposób właśnie regionalny w Polsce, ale w Europie. I drugą jakby taką nogą strategiczną biznesu, którą w tej chwili promujemy, to jest przejście do własnej produkcji rowerów, recyklingu części zamiennych, zakupów grupowych czy obsługi customer service, nie tylko nas w Polsce, ale również całej grupy europejskiej, ponieważ funkcjonujemy w kilku językach, możemy to swobodnie robić na terenie całej Europy. Myślę, że plany są takie, że nie myślę, tylko mamy plany takie strategiczne, żeby w ciągu najbliższych 2 lat podwoić nasze przychody i podwoić wielkość naszego biznesu, gdzie w 2024 roku, mogę już zdradzić, osiągniemy najwyższe w historii spółki przychody.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.